Piątek, weekendu początek, a to oznacza, że czas na kolejny odcinek typerskiego programu Lecą Typy. Dziś pod lupę bierzemy trzy najciekawsze spotkania PKO BP Ekstraklasy. Serdecznie zapraszamy. Ja nazywam się Mikołaj Wiśniowski, a typy na spotkania piątej kolejki Ekstraklasy przedstawię razem z gościem specjalnym Tomkiem Gomulińskim z Ekstrastats. Witam, Tomek.
Cześć, witam.
Oraz z Piotrem Szewczunem, redaktorem portalu LegalniBukmacherzy.pl. Witam Cię, Piotrek, nasz stały gość tutaj, nasz stały ekspert, współprowadzący.
Również witam, cześć.
Dzisiaj, panowie, dosyć nietypowo, bo bierzemy pod lupę aż trzy spotkania. Z reguły był to tylko jeden mecz. Zdecydowaliśmy się na trzy mecze: Lech Lechia, Piast Śląsk oraz Cracovia Jagiellonia. Miała być Legia Bruk-Bet Nieciecza, ale jak wiadomo, to spotkanie zostało przełożone. Także te trzy mecze bierzemy sobie dzisiaj pod lupę. Nie przedłużając, startujemy z typami. Poproszę Ciebie, Tomek, o Twój typ na mecz Cracovia Jagiellonia.
No, <clears throat> patrząc na historycznie na spotkania Cracovii z Jagiellonią, ale także na ostatnią formę obu drużyn, skłaniałbym się ku wygranej Jagiellonii. Także widziałem u Was ciekawy typ na to, że Jagiellonia wygra pierwszą połowę. Wydaje mi się, że to był typ w okolicach 3,70. Bardzo, bardzo ciekawy, biorąc pod uwagę, że Jagiellonia 4 z ostatnich 5 bramek strzeliła w pierwszej połowie, natomiast Cracovia w żadnym z ostatnich 11 spotkań nie strzeliła więcej niż jednego gola. Wydaje mi się, że to może być typ w dobrą stronę. Spojrzałem też na bilans trenera Michała Probierza z Jagiellonią. To jest bilans Probierza przeciw Jagiellonii właściwie. To jest 8 porażek 4 Probierza z trenerem Mamrotem. To są 4 porażki w 6 spotkaniach. To wszystko były mecze Cracovii z Jagiellonią. Więc biorąc pod uwagę właśnie aktualną formę Cracovii, wydaje mi się, że poszedłbym w stronę właśnie w stronę zwycięstwa Jagiellonii i w stronę prowadzenia w pierwszej połowie.
Dzięki, Tomek, tutaj statystycznie wszystko się zgadza, także elegancko myślę, że tutaj ten typ jak najbardziej idealnie wytłumaczony. Teraz, Piotrek, poproszę Ciebie, Lech, Lechia, chyba hit tej kolejki.
Hit tej kolejki i to dosyć, muszę powiedzieć, dla mnie, dla Was pewnie też niespodziewany, bo o ile statystyka Lecha w strzelonych golach to jest jakby nieduże zaskoczenie, o tyle statystyka strzelonych goli przez Lechię to już dla mnie jest pewnego rodzaju zaskoczenie, bo Lech ma tych goli strzelonych 8, Lechia 6 i to jest chyba drugi ex aequo wynik po czterech kolejkach w lidze, więc ja się spodziewam sporo. Spodziewam się sporo. Te mecze Lecha z Lechią nie zawsze obfitowały w grad bramek, ale tutaj myślę i mam nadzieję, że będzie zupełnie inaczej. <clears throat> Na pewno stawiałbym tutaj, że bramki padną z obu stron, bo niby dlaczego miałoby być inaczej, skoro oba zespoły tak dobrze czują się z przodu. Ja sobie spojrzałem na taką statystykę tych meczów ze względu na otwarcie wyniku spotkania i to robił dużo częściej Lech Poznań, nie tylko w Poznaniu, ale też w Gdańsku, a mając na uwadze to, że Lech będzie grał u siebie, stawiam w tym spotkaniu na to, że to Lech otworzy jego wynik. Nie wiem, czy w pierwszej połowie, czy w drugiej, ale wydaje mi się, że pierwszy do siatki trafi zespół Macieja Skorży i na to stawiam dzisiejszy mój typ.
Dzięki, Piotrek. I na koniec mecz Piast-Śląsk, a więc też mecz ciekawy, zapowiadający się, mecz sąsiadów w tabeli, mających tyle samo punktów, po 6 oczek ma i Piast, i Śląsk. Ja osobiście bardzo, bardzo polubiłem Śląsk na początku tego sezonu. Dobrze grali w eliminacjach do Ligi Konferencji. Ostatecznie zachłysnęli się tym wyjazdem do Izraela, ale wydaje mi się, że Jacek Magiera robi tam dobrą robotę i ja myślę, że wrocławianie włączą się na dobre do walki o tą czołową trójkę w tym sezonie. Oczywiście Piast pod wodzą Kinga Waldemara też jest zawsze zespołem solidnym, ale wydaje mi się, że Śląsk już wyleczył kaca po porażce z Hapoelem i że wróci na dobre tory, bo w tym sezonie ligowym tylko w sumie 3 remisy, jedno zwycięstwo, także Śląsk nie przegrywa, a z kolei Piast gra w kratkę, 2 porażki, 2 zwycięstwa, także ja w tym spotkaniu skłaniam się w stronę Śląska, typuję, że albo wrocławianie wygrają, albo zremisują i ponadto zobaczymy przynajmniej 2 gole. Wydaje mi się, że będzie to interesujące spotkanie. Kurs ponad 2 w Superbet, dzisiejsze kursy w ogóle wszystkie szukaliśmy w Superbet, znaleźliśmy bardzo ciekawe zakłady u partnera naszego odcinka i ponadto Superbet ma także bardzo ciekawą, nową ofertę powitalną, o której opowie więcej Piotrek.
No ta kolejka to jest w ogóle dobry moment do tego, żeby zacząć grać w Superbecie, bo po pierwsze szlagierowe mecze w tej kolejce, a po drugie Superbet odpalił nowy bonus powitalny, który z naszym kodem, z kodem ze strony LegalniBukmacherzy.pl, kodem SBVIP, robi się jeszcze bardziej atrakcyjny, bo możecie liczyć na cashback do 1300 zł, możecie liczyć na bonus od pierwszego depozytu do 200 zł, a z naszym kodem SBVIP, z kodem, który znajdziecie na stronie legalnibukmacherzy.pl, możecie także otrzymać ekskluzywny freebet o wartości 35 zł, więc rejestrujcie się i korzystajcie z dobrodziejstw tego kodu promocyjnego, który znajdziecie na naszym serwisie.
A żeby jeszcze lepiej wprowadzić Was w atmosferę zbliżającej się kolejki Ekstraklasy, Tomek przedstawi teraz ciekawostki statystyczne na zbliżającą się kolejkę.
No tak właśnie patrzę na te liczby. Wydaje mi się, że można to widzieć w ten sposób, że będą gole padały już od pierwszych minut spotkań. Zauważyłem, że sporo ostatnio bramek, nie tylko w meczu Lecha z Bruk-Betem, padało w początkowych fazach spotkania i można na to stawiać, biorąc pod uwagę też fakt, że to jest wciąż początek sezonu, wciąż jest sporo zmian w drużynach, wciąż Beniaminkowie dogrywają się, zmieniają skład, kupują, więc myślę, że można iść w tą stronę. Jeżeli chodzi o jeszcze więcej ciekawostek, myślę, że właśnie spotkanie Śląska, Śląsk tutaj można obstawiać w ciemno remis, przynajmniej tak patrząc na ostatnie spotkanie Śląska, to są głównie remisy, bodajże 9 w ostatnich 14 spotkaniach. Co więcej, właśnie mówiliśmy o Cracovii, która nie strzela zbyt dużo bramek, mówiliśmy o Górniku Łęczna, który, czy Bruk-Becie, no Bruk-Bet nie gra. Mówiliśmy o Górniku Łęczna, który ma serię bez zwycięstwa, więc no tak, w tę stronę bym szedł właśnie.
Dzięki, Tomek. Ogólnie myślę, panowie, że całkiem dobry moment na Ekstraklasę sobie wybraliśmy po tych czwartkowych dobrych wynikach naszych drużyn, także miejmy nadzieję, że poziom zostanie utrzymany również w lidze, chociaż ani Raków, ani Legia oczywiście nie grają, ale oby drużyny dopasowywały się poziomem i ciągnęły w górę do tych zespołów. Ja jeszcze powiem słowo tutaj oczywiście o naszym cotygodniowym konkursie. Typujcie, nasi kochani widzowie, mecz Lech, Lechia, dokładny wynik w tym spotkaniu dla osoby, która jako pierwsza dobrze wytypuje dokładny wynik tego spotkania. Przygotowaliśmy 20 zł freebetów Superbet, także bardzo, bardzo przyjemna nagroda. Zachęcam do komentowania, do zostawiania łapek w górę, do odwiedzania naszego portalu legalnibukmacherzy.pl oraz grupy facebookowej. To dla nas bardzo, bardzo ważne, wtedy będziemy wiedzieć, co robimy dobrze, co robimy źle. Ja już na dzisiaj, panowie, serdecznie wam dziękuję. Tomek, Piotrek, bardzo, bardzo dziękuję i widzimy się za tydzień przy okazji typowania kolejnych meczów. Do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki bardzo.